Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować pewien odcinek, który powstał w ramach projektu. Nie da się nagrać normalnie, wiecie? Cześć moi drodzy, witam się z Wami na moim kanale i dzisiaj w ramach pewnego projektu kilka osób zostało zaproszonych do tego filmu. Kilku twórców, którzy na podstawie wybranych przeze mnie literek z alfabetu będą musieli dopasować tytuły, które Wam dzisiaj polecą. E, oczywiście tytuły książek. Mam nadzieję, że film Wam przypadnie do gustu, ponieważ ja jestem niesamowicie podekscytowana. Powiem Wam, że to jest pierwszy mój taki projekt i mam po prostu nadzieję, że wszystko wyjdzie ok. Możecie mi dać na koniec znać w komentarzu, e, czy taki odcinek Wam się spodobał, ponieważ już mam zaplanowany drugi, natomiast to jest top secret, także nic się na razie nie odzywam. A co? My teraz bez przedłużania zaczynajmy, ponieważ mam do polecenia Wam cztery tytuły, a później przejdziemy do kolejnych twórców. Ja będę tutaj u siebie w wyborach próbowała zrobić jak najmocniejszy rozstrzał gatunkowy, tak abyście Wy po prostu znaleźli sobie jakąś kategorię podpasowaną do Was, abyście po prostu mogli z tych moich poleceń sięgnąć po coś. I zaczynamy od literki A, czyli Alicja. To jest thriller, który powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podobał. Ja oceniłam go dosyć wysoko, natomiast thrillerów generalnie nie czytam, więc się zdziwiłam, że ta książka przypadła mi do gustu. Opowiada o tytułowej dziewczynie, która zostaje pewnego dnia znaleziona zakrwawiona. No i oni odsyłają ją do domu i jedyne, co nasza Alicja wydobywa z siebie, to tylko i wyłącznie słowo królik. Mama naszej głównej bohaterki jest bardzo zaniepokojona, dlatego odsyła dziewczynę do psychiatryka. Tam znowu poznaje ona topornika, wybucha pożar w tym szpitalu psychiatrycznym i ona wraz z Topim uciekają, natomiast na świat również wychodzi pewna zjawa, pewien demon, który zagraża, można by powiedzieć, że obu miastom, ponieważ tutaj znajdują się dwa miasta, stare oraz nowe. Następna książka na literkę B, czyli Bosman. Jest to najlepsza książka, jaką ja czytałam z gatunku erotycznego, właśnie takich romansów, mojej ulubionej autorki Vikenland. Powiem Wam, że ja naprawdę bardzo, bardzo dobrze ją wspominam, bo to nie była książka, można by powiedzieć, że ohydna, tak jak niektóre erotyki właśnie czytałam i powiem Wam, że tutaj mamy naprawdę bardzo subtelnie wątki poprowadzone. Podobało mi się to. Opowiada o kobiecie, która jest na randce, natomiast no, ta randka to jeden wielki niewypał i dziewczyna pod pretekstem wyjścia do toalety idzie i dzwoni do swojej przyjaciółki, żeby ta do niej oddzwoniła i powiedziała, że dom jej się pali, cokolwiek, aby ona po prostu jak najszybciej wyszła z tego spotkania. A tej rozmowie telefonicznej przysłuchuje się właśnie pewien mężczyzna, który później zabiera głos w całej sprawie.
Powiem Wam, że to była naprawdę bardzo dobra rozrywka. Ja Wam ją serdecznie polecam, ponieważ tak jak mówię, czytałam wiele takich książek, natomiast ta gdzieś tam na piedestale stoi i ja ją bardzo dobrze wspominam. Następna książka na literkę C, czyli Czerwone Słońce, seria Żniwiarz Pauliny Hendel, naszej rodzimej autorki. Jest to książka fantastyczno-młodzieżowa, natomiast autorka bardzo dobrze w mojej ocenie łączy wątki fantastyczne z mitologią słowiańską. Dobrze mi się tę książkę czytało, ja ją naprawdę polecam. To jest drugi tom, pierwszy to jest Pusta Noc. Bardzo wysoko je również oceniam, ponieważ tak jak mówię, to jest naprawdę bardzo przyjemna rozrywka. Niesamowicie dobrze się bawię przy czytając te książki. Aktualnie jestem na trzecim tomie. Ogromnym również plusem tych pozycji są bohaterowie i ich kreacja. Na przykład Magda, którą ja pokochałam właśnie w tym tomie. Albo Felix, albo pierwszy, których no polubiłam już od samego początku, natomiast to ich postacie to są kompletnie dwa skrajne charaktery, jeden dobry, drugi zły, natomiast no wydaje mi się, że nie da się ich po prostu nie lubić. I ostatnią pozycją na literkę D, czyli Duma i Uprzedzenie Jane Austen. Jestem, to jest w ogóle mój e, nowy nabytek, można tak powiedzieć. Jestem niesamowicie zaskoczona w ogóle piórem autorki. Powiem Wam, że nigdy w życiu nie powiedziałabym, że przeczytam klasyk i to taki dobry, że ja będę przeżywać jakąś książkę właśnie z tego gatunku w taki sposób, że ja po prostu, wiecie co, odkładałam tę książkę, później do niej wracałam, płakałam, śmiałam się, wkurzałam, emocje po prostu, tu jest roller coaster emocji, jakby umówmy się. Ja kompletnie nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tak można. Książka opowiada o pięciu siostrach, natomiast wydaje mi się, że najbardziej tak stricte kładziemy nacisk na dwie najstarsze. Również mamy pana Darcy'ego, w którym ja jestem absolutnie zakochana i mogę tutaj powiedzieć, że to jest mój faworyt dwa tysiące dwudziestego roku. Ta książka była niesamowita. Ona wzbudziła we mnie tyle emocji. Od razu po skończeniu tej książki oglądnęłam film. Natomiast polecaliście mi też serial. Zobaczę go, natomiast nie mam pojęcia kiedy, bo muszę go najpierw znaleźć. Ja przy literce D nie musiałam się zastanawiać w ogóle, bo wiedziałam, że po prostu tutaj trafi Duma i Uprzedzenie. Będę czytać kolejne powieści tej autorki i mam nadzieję, że w równym stopniu wywrą na mnie takie wrażenie. I tu ode mnie będzie na razie tyle, a ja zapraszam Was do kolejnych twórców, którzy mają bardzo dobre pozycje Wam do polecenia.
Cześć, z tej strony Karolina z kanału Instagrama @come.book. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować Patrycji za zaproszenie mnie do tego filmu i opowiem Wam dzisiaj o książkach na literę E, F, G, H. Są to absolutnie najcięższe książki, jakby najcięższe tytuły W ogóle kto nazywa książkę na E? Ale mam E jak Emma Jane Austen. Jest to książka, o której ja trochę zapomniałam. Natomiast teraz, jak sobie o niej już przypomniałam, to pamiętam, że czytałam ją z wypiekami na twarzy. Byłam mega wkręcona w fabułę, bardzo polubiłam Emmę. Chociaż wiem, że niektórzy fani Jane Austen tą Emmę traktują jako taką jedną z mniej ciekawych historii, albo taką po prostu, którą mniej lubią. I te moje wypieki na twarzy nie były spowodowane tym, że akurat leżałam na plaży i było gorąco. Po prostu pochłonęłam Emmę i powiem Wam szczerze, że bardzo chętnie bym do niej wróciła. Na F nikogo tu nie zaskoczę, o tej książce mówiłam też w swoim e, alfabecie książkowym, ale no nie udało mi się nic lepszego znaleźć, czyli Felix Ever After, książka, która zostanie wydana w Polsce w kolejnym roku. Jest to wspaniała historia, wspaniała młodzieżówka o transpłciowym chłopaku, który musi po prostu zmierzyć się z różnymi okropnymi sytuacjami, takimi jak na przykład deadnaming. Musi też um, walczyć z ojcem, który z jednej strony jest bardzo wspierający, ale z drugiej nie do końca rozumie, że Felix jest chłopakiem. I też ważnym elementem tej historii jest to, że Felix wychowuje się bez mamy i pisze do niej maile, których nigdy nie wysyła. Na G mam serię komiksów Giant Days. Ja przeczytałam dwa, chyba nawet nie wiem z ilu tomów. Są to przezabawne komiksy opowiadające historię trzech studentek, trzech bardzo różnych od siebie dziewczyn, które zaczynają się przyjaźnić. I to, co robi ten komiks, to na pewno poprawia nam humor i jest też bardzo ładnie narysowany. Uwielbiam tą kreskę, niestety nie mam go przy sobie, więc wklejam Wam tutaj gdzieś okładkę i bardzo polecam. Na literkę H troszkę oszukam, bo jest książka The Henna Wars, ale zakładamy, że tego nie ma i jest po prostu Henna Wars. Jest to historia naszej głównej bohaterki Nishat, która mieszka w Irlandii, natomiast jej jakby ma pochodzenie z Bangladeszu. I Nishat uwielbia robić tatuaże z henny. W momencie, kiedy w szkole na takiej, można powiedzieć, naszej lekcji ekonomii zostaje ogłoszony konkurs na najlepszy biznes, to właśnie ona startuje ze stoiskiem z henną. No i jest też jeszcze inna dziewczyna, która startuje właśnie z takim samym stoiskiem. Jest to romans damsko-damski, przepiękna historia, która dotyka nie tylko kwestii właśnie romantycznych, ale też mocno porusza kwestie rodzinne. Mamy tutaj przepiękną relację Nishat i jej siostry Priti. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to bardzo Wam ją polecam i mam nadzieję, że ta książka zostanie wydana po polsku. A teraz życzę miłego oglądania kolejnej osoby i jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie.
Cześć wszystkim, ja jestem Tola z kanału Zaksiążkowane i rzadko występuję sama, e, więc jeżeli coś mi nie pyknie, to nie stresujcie się.
Bardzo dziękuję Patrycji za zaproszenie mnie do tego filmu, czuję się zaszczycona. E, I co? Moje literki to I, J, K i L. Więc zaczynajmy. Więc bez zbędnego e, zaczynania przedciągajmy. Tak. <laughs> E, Igrzyska Śmierci oczywiście, bo bardzo trudno było znaleźć mi coś innego. Igrzyska Śmierci to jedna z najlepszych młodzieżówek w ogóle świata. Bardzo popularna, nie wiem czy jestem... Nie muszę mówić o fabule, bo to słuchajcie, jest po prostu ekstra. Ja bardzo polecam. I J jak jutro. E, jutro opowiada... Nie mogę powiedzieć, bo to będzie spoiler, bo w zasadzie dopiero w drugiej części dowiadujemy się kompletnie, o co tutaj chodzi. Aczkolwiek um, to jest post-apo. Mi się bardzo podobało, ciekawe, um, ciekawi bohaterowie, bardzo różnorodni, podobały mi się relacje między nimi, chociaż ja myślałam, że to fantastyka. Wiem, słyszeli, jeżeli obserwujecie Zaksiążkowane, to wiecie, opowiadałam tę anegdotkę osiemdziesiąt razy, ale to nie jest istotne, jestem na obcym kanale, więc mogę sobie tą anegdotkę mówić. Więc co, e, ja jutro polecam takie czternaście plus, bo ja na razie się trochę nudzę. K jak Koralina. Koralina to jest jedna z moich ulubionych książek ever. E, o, oczywiście o wiele bardziej wolę animację poklatkową, aczkolwiek to chyba była pierwsza książka Neila Gaimana, jaką w ogóle przeczytałam. Ja Neila Gaimana bardzo uwielbiam, naprawdę uwielbiam. E, I to jest fantastyka osobliwa, więc uważajcie, jeżeli nie lubicie tego gatunku, bo, bo jeżeli nie lubicie Neila Gaimana...
Bo twoja starsza siostra nie lubi tego gatunku i dlatego się tak rozjeżdżamy.
Tak. Dokładnie. E, więc co, Koralinę ja z całego serca polecam. To jest po prostu taki a la horror, więc dziewięć plus wydaje mi się. Oraz chyba jedna z moich ulubionych polskich książek, czyli Labirynt Lukrecji. Czytałam tylko tę książkę pani Chylińskiej i bardzo mi się podobała. Byłam zaskoczona. E, główna bohaterka, takie przemycanie e, problemów i tego... To jest bardzo skomplikowana książka, ale bardzo, bardzo fajna, głęboka i bardzo ciekawa. Więc ja ją nieziemsko polecam, bo Labirynt Lukrecji to naprawdę jest świetna książka. W ogóle pozdrawiam moich dziadków, od których tą książkę dostałam, bo inaczej nie wiedziałam o jej istnieniu. Więc teraz idziemy do mojej starszej siostry Zuchy. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz bardzo, <laughs> że jestem tutaj zaproszona. Narka, mua!
Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i przychodzę do Was z kanału Zaksiążkowane. Dzięki bardzo Patrycji, że zaprosiła nas do tego filmu, e, mnie i Tole. E, no i przychodzę opowiedzieć Wam ja o kilku literach, które dla mnie Patrycja wybrała. E, wybrała akurat świetne, także nie narzekam. E, no i co? Zaczniemy od literki E. Na E oczywiście mam Łuk Triumfalny. Chciałam znaleźć coś innego, ale mówiąc szczerze, nie dałam rady. A to jest jedna z moich ukochanych książek w ogóle chyba świata. No także nie, nie będę, wiecie, szukać dalej. Łuk Triumfalny to jest historia klasyczna o pewnym lekarzu, który przebywa nielegalnie we Francji, zarabia marne grosze i w pewnym momencie swojego życia poznaje pewną kobietę, która jest trochę taką kobietą femme fatale, z którą on się trochę gryzie, z której on, której on nie rozumie, ale równocześnie nie może przestać Cały czas gdzieś tam do niej iść. Przepiękna, dość wymagająca moim zdaniem, jeśli chodzi o właśnie czytanie tej książki, natomiast jak najbardziej warta. Na M mam dwie książki. Jedne, jedna książka to jest mój ogromny ulubieniec, druga natomiast mam takie mieszane uczucia. Moja Mroczna Vanessa to jest oczywiście książka, która podbiła moje serce mnóstwem rzeczy, które w sobie miała. Przede wszystkim stylem pisania i tym, w jaki sposób autorka była w stanie przekazać naprawdę, naprawdę potężną dawkę emocji. Historia o piętnastoletniej dziewczynie, która jedzie do szkoły z internatem i tam zawiązuje się między nią a nauczycielem pewien romans. E, bardzo wstrząsająca i taka bardzo otwierająca też trochę gdzieś tam takie, e, takie oczy i takie jakby, wiecie, ścieżki, których myśmy wcześniej po prostu na nie nie wpadli, żeby tamtędy iść. E, tak myślowo. E, także bardzo Wam ją polecam. A druga książka na M, którą wybrałam, to Mój rok relaksu i odpoczynku. Ja nie byłam ogromną fanką tego, jak ta historia się skończyła, natomiast uważam, że to jest bardzo interesująca pozycja, bardzo taka niejednoznaczna i myślę, że każdy, kto będzie ją czytał, odbierze ją trochę inaczej. Dla mnie była to książka przejmująco smutna i pozbawiona nadziei i jakby takiego, wiecie, jakiegokolwiek resztki pozytywnego myślenia. Właśnie ta końcówka trochę zmieniła moje postrzeganie tej książki i to mi się mniej podoba, natomiast to i tak jest bardzo interesująca pozycja, żeby po prostu ją sprawdzić i zobaczyć, jak Wy tą historię po prostu odbierzecie, bo jestem pewna, że każdy zrobi to inaczej. Na literkę N mam dwie książki. Haruki Murakami, Na południe od granicy, na zachód od słońca. Nigdy nie pamiętam tego tytułu. Historia dość specyficzna, na pewno nie dla każdego. W ogóle Murakami uważam nie jest dla każdego, natomiast to jest pierwszy Murakami, który czytałam. Na początek nie polecam, ale generalnie jako książka było to również bardzo interesujące przeżycie i e, niestandardowe. Również zupełnie inaczej jednak autor postrzega pewne rzeczy niż my, którzy mieszkamy i wychowaliśmy się w zupełnie innej kulturze. Także to również jest ciekawe, takie ciekawe zestawienie i ciekawy kontrast. Także jak najbardziej również to jest gdzieś tam interesująca pozycja. No i Niby noc, żeby fantastyki nie było przypadkiem w tym moim wywodzie za mało. Świetna, młodzieżowo, chociaż raczej dla starszych historia fantastyczna. Dziewczyna, która pragnie zemsty, klimaty starorzymskie, em, takie starożytnego Rzymu właśnie. Świetnie jest wykreowany świat, świetnie wykreowani bohaterowie. E, Styl pisania, myślę, że to jest największy zarzut, jaki dużo ludzi ma do Jaya Kristoffa. Albo polubicie, albo nie.
Jest specyficzna, jak chyba większość książek, które Wam tu dzisiaj pokazałam, ale moim zdaniem pasuje do tych jednak lepszych właśnie fantastyk, jakie ja czytałam, przynajmniej w tym roku. I słuchajcie, ostatnia literka to literka O. Na O mam tylko jedną książkę, bo jakoś nic mi się innego nie rzuciło w oczy i mam tutaj Okrutną pieśń Wiktorii Schwab, czyli fantastykę młodzieżową. Moim zdaniem na spokojnie też dla młodszych, dwanaście plus. Historia, w której mamy do czynienia z potworami, a także z ludźmi, którzy przed tymi potworami innych ludzi chronią, natomiast to wszystko nie jest takie oczywiste, jakie mogłoby się wydawać. Świetnie napisana, przede wszystkim bardzo mocno wciągająca, bardzo szybko to się czyta i nie da się oderwać, mimo że jest, no taka powiedziałabym raczej gru-, grubsza niż chudsza, ma czterysta trzydzieści stron, ja ją przeczytałam w trzy godziny, e, bardzo szybko się czyta, jest naprawdę interesująca, pomysł również ciekawy, także dla fanów fantastyki polecam i tyle. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Patrycji, że mogłyśmy wziąć udział w tym filmie. E, nie przeszkadzamy już Wam, oglądajcie resztę właśnie twórców. E, zapraszamy też na nasz kanał oczywiście, czyli Zaksiążkowane. No i co? Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa!
Cześć, ja jestem Stefania, prowadzę kanał Wczytana i dzisiaj chciałabym przedstawić Wam moje cztery propozycje książek, które uważam za naprawdę warte uwagi. I są to książki, które oprócz tego, że mają szczególne miejsce w moim sercu, to też książki, które świetnie nadają się na te jesienne wieczory, jesienne, zimowe wieczory, które dłużą się nam okropnie, także jeżeli lubicie właśnie tego typu książki, to właśnie takie propozycje dla Was dzisiaj przygotowałam. I pierwszą książką jest Portret Doriana Graya autorstwa Oscara Wilde'a, czyli jedna z najlepszych książek, jakie czytałam w moim życiu. Jest to opowieść o mężczyźnie, mężczyźnie nieziemskiej urody, który zaprzysięga się zrobić wszystko, aby tę swoją urodę zachować. Tutaj bardzo silnie widzimy motyw grzechu, motyw zepsucia i te motywy, ten grzech, zepsucie, bardzo często mówi się, że zostają na twarzy człowieka. Tutaj mamy nieco inne potraktowanie tego motywu, ponieważ ten grzech i to zepsucie zostają na twarzy Doriana Graya, ale nie tej rzeczywistej, tylko tej odzwierciedlonej na portrecie. Oprócz tego, że portret Doriana Graya jest uważany za taką duchową autobiografię Oscara Wilde'a, to jest to również opowieść o sztuce. O sztuce, która nie ma zasad, która nie jest niczym ograniczona i której to nieograniczenie może prowadzić zarówno w dobrą, jak i złą stronę. I Portret Doriana Graya jest to książka, która zajmuje szczególne miejsce w moim sercu. Jest to książka, która pozwala spojrzeć na rzeczywistość z troszeczkę innej strony. Dodatkowo posiada niesamowity, taki magiczny, mroczny klimat, który dodaje tej książce naprawdę, naprawdę wiele uroku, dlatego serdecznie Wam ją polecam. Litera R, czyli rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. Książka, z którą, z której przeczytaniem ja dosyć długo zwlekałam, ponieważ próbowałam się za nią zabrać już od jakiegoś czasu i dopiero udało mi się to w październiku, ale naprawdę nie żałuję i dlatego teraz Wam tę książkę polecam. Jest to przerażająca tak naprawdę orwellowska wizja świata, który jest zdominowany przez strach.
I to jest świat, w którym nieważne, czy jesz, czy śpisz, czy pracujesz, jesteś pod stałą obserwacją i cały czas ktoś może patrzeć, ktoś może cię obserwować, ktoś może widzieć to, co robisz. I to jest opis rzeczywistości, w której karane są nie tylko czyny, ale również myśli. I tak naprawdę gdziekolwiek jesteś, cokolwiek robisz, o czymkolwiek myślisz, to wielki brat patrzy. To nie jest książka, którą przeczytamy, odłożymy i o niej zapomnimy. To jest książka, która wzbudza w nas pewien niepokój. To jest książka, która zmusza nas do myślenia, do przedstawienia sobie naszej własnej wizji przyszłości i tego, w jakich kierunkach ta wizja może pójść. I tak naprawdę dochodzimy do wniosku, że przecież taki system nie jest niczym niemożliwym i w obecnym czasie, w obecnych czasach, kiedy ta cyfryzacja jest na bardzo wysokim poziomie, to jest tak naprawdę ta książka zyskuje na aktualności z każdym rokiem. Dlatego no, wydaje mi się, że to jest lektura naprawdę obowiązkowa. Litera S, czyli siedem minut po północy. I tutaj w momencie, w którym wybierałam książki, nie miałam wątpliwości, że właśnie tym tytułem chcę się z Wami podzielić. siedem minut po północy to książka, którą ja czytałam już jakiś czas temu, dobre kilka lat temu, ale wciąż w momencie dobierania książek do liter, siedem minut po północy to była ta książka, która właśnie mi gdzieś tam wyskoczyła w głowie przy tej literze S. I jest to opowieść, to jest wyjątkowa historia o chłopcu i o potworze, który przychodzi do tego chłopca noc w noc, siedem minut po północy, by opowiedzieć temu chłopcu pewną historię. Sam chłopiec, Connor, nie jest chłopcem pozbawionym wad. On też jest chłopcem, który wychowuje się w bardzo nieszczęśliwej rodzinie, e, mieszka z matką. Dodatkowo matka jest chora na nowotwór, jest chora śmiertelnie. Sam Connor nie do końca radzi sobie w szkole, ma z tego powodu wiele problemów. Co noc chłopaka dręczy koszmar, którego zakończenia on jednak jeszcze nie poznał. I Patrick Ness stworzył opowieść, która jest bardzo dobra zarówno dla trochę starszych dzieci, jak i dla dorosłych, ponieważ ona jest opowiedziana w taki bardzo prosty sposób. Sam potwór nie jest takim potworem, jakiego moglibyśmy sobie wyobrazić i zarówno dzieci, jak i dorośli wyciągną z tej książki co innego. Litera T, czyli Tajemna historia Donny Tartt, czyli książka, która z pewnością jest Wam znana chociażby z widzenia, ponieważ dosyć trudno tę okładkę przeoczyć. W każdym razie jest to książka, którą ja Wam polecam ze względu na jej niesamowity klimat i na jej niebanalną konstrukcję. I jest to książka, która opowiada o morderstwie i konsekwencjach tego morderstwa. Naszego głównego bohatera, którym jest Richard Papen, poznajemy w momencie, w którym on dostaje się do koledżu. Chłopak dostaje się do koledżu w Nowej Anglii i tam dołącza do grupy studentów filologii klasycznej. Studentów, którzy są tacy bardzo specyficzni. Specyficzni w takim naprawdę najdosadniejszym tego słowa znaczeniu. I chłopak, dołączając do tej grupy, trafia pod skrzydła dosyć specyficznego wykładowcy. I to, czego dowiadujemy się na samym początku tej książki, właściwie na pierwszych stronach, To jest to, że ktoś ginie. I my w dodatku wiemy, kto ginie, ale nie znamy motywów, nie wiemy, co doprowadziło do tego morderstwa. Wiemy, kto zabija, także wiemy, kto ginie, wiemy, kto zabija. Nie ma tutaj tak naprawdę żadnej zagadki. I sama ta konstrukcja, że najpierw poznajemy morderstwo, a dopiero później jego motywy, to jest konstrukcja, która sprawia, że ta książka jest absolutnie wyjątkowa. Ale to nie tylko to. Donna Tartt operuje takim językiem, że czytając tę książkę po prostu się przez nią płynie. Ona jest skonstruowana tak niesamowicie, że nawet jej objętość gdzieś się przy tym wszystkim zaciera, przy tym pięknym języku, przy tych cudownych opisach, przy tym fantastycznym wykreowaniu postaci. I Donna Tartt tutaj pokazuje swój mistrzowski warsztat, swoje mistrzowskie pióro. Jeżeli lubicie literaturę piękną w takiej najczystszej, najpiękniejszej postaci, z pięknym językiem, pięknymi opisami, cudownie wykreowanymi bohaterami, jeżeli też poszukujecie książki na długie jesienne czy długie zimowe wieczory, to jest to książka, którą serdecznie Wam polecam, ponieważ no, wydaje mi się, że jest jedyna w swoim rodzaju, dlatego, dlatego jest naprawdę warta uwagi. Tak właśnie wyglądają propozycje książek, które dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że z nich skorzystacie, mam nadzieję, że podsunęłam Wam pomysł na przeczytanie jednej z tych książek. Ja ze swojej strony dziękuję Patrycji za zaproszenie mnie do tego projektu. Bardzo miło mi, że mogłam wziąć w tym udział i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie.
Cześć, z tej strony Anita z kanału Book Reviews by Anita. Patrycjo, bardzo dziękuję za zaproszenie do tego filmu i bardzo mocno nie dziękuję za jedną z literek, które mi dałaś, ponieważ dalej nie wiem, jaką książkę pokazać. Ale zacznijmy od początku, zacznijmy od litery U, U jak upiór opery Gastona Leroux, czyli klasyka literatury, świetna powieść gotycka, której akcja rozgrywa się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Paryżu. To właśnie w podziemiach paryskiej opery żyje pewien upiór, który zakochał się w pięknej młodej solistce Christine. I jest to historia, która chwilami bawi, chwilami przeraża, bardzo mocno skłania do refleksji. Co więcej, została naprawdę przepięknie wydana przez wydawnictwo Vesper, więc jeżeli chcecie przeczytać Upiora opery, to tylko i wyłącznie w tym wydaniu, ponieważ te ilustracje tutaj to po prostu kosmos i tych ilustracji jest tak bardzo dużo, że no po prostu czytając tę książkę cały czas rozpływałam się nad tymi ilustracjami, więc Upiora opery w tym wydaniu, zwłaszcza w tym wydaniu, polecam bardzo gorąco. Także to tyle, jeżeli chodzi o literę U. Jeżeli chodzi o literę W, jeżeli oglądacie mnie, to zakładam, że wiecie, jaką książkę pokażę i że tą książką jest Wojna Makowa Rebeki Kuang, a jak Wojna Makowa, to przy okazji coś na literę R, czyli Republika Smoka, czyli drugi tom Wojny Makowej. Jest to przewspaniała trylogia, bardzo nieprzewidywalna, brutalna, we wschodnich klimatach. Świetna fantastyka, po prostu kocham Wojnę Makową. No i przechodzę do literki Y i tutaj miałam naprawdę bardzo duży problem, ponieważ nie czytałam żadnej książki na literę Y, więc postanowiłam coś przeczytać. Jeszcze tego nie czytałam, ale tą książką jest Year of the Griffin. Gdzie to było? To jest drugi tom dylogii The Dark Lord of Derkholm Diany Wynne Jones, czyli tej autorki od Ruchomego Zamku Hauru.
I z tego, co słyszałam, jest to bardzo dobra fantastyka, taka bardzo przygodowa, czyli podejrzewam, że to będą moje klimaty i podejrzewam, że się w tym zakocham, więc tak sobie rzucam tą książką. Year of the Griffin, Diany Wynne Jones. No i przechodzę do litery Z. I tutaj znowu będę musiała pokazać Wam dwie książki, ponieważ nie potrafię pokazać jednej. Mianowicie, no, skoro pokazuję Wam Zdradziecką Królową <laughs> Danielle L. Jensen, no to muszę pokazać też Królestwo Mostu, czyli pierwszy tom. Jest to naprawdę bardzo dobra dylogia, taka fantastyka młodzieżowa ze świetnie nakreślonym światem, świetnie poprowadzonymi wątkami politycznymi i przegenialnym wątkiem miłosnym. Ta historia stoi wątkiem miłosnym, tym co rozgrywa się pomiędzy Larą oraz Arenem, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście, bardzo mocno polecam Wam książki Danielle L. Jensen, między innymi właśnie tę tutaj dylogię Królestwo Mostu i Zdradziecką Królową. I to tyle ode mnie. Raz jeszcze przyjrzyjcie się tym książkom, no i je czytajcie, ponieważ jak ich nie przeczytacie, leci największy na świecie foch.
Ja również chciałam podziękować wszystkim twórcom, którzy zgodzili się na ten odcinek, ponieważ gdyby nie wy, to on by nie powstał. I co? To już koniec. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak Wam ten film się spodobał, jakie macie wrażenia. I co? My się w takim odcinku widzimy w styczniu. Tyle Wam mogę zdradzić. Będą dosyć ciekawe osóbki zaproszone, także wyczekujcie i co? Ja Wam życzę miłego wieczoru i do zobaczenia. Cześć!